Elo, elo, trzy dwa zero sześć. Ojeju. Z tej strony Stachson, widzowie, w dzisiejszym odcinku, takiego odcinka z prawdziwego życia, a, widzę, a widzowie, w dzisiejszym odcinku, takim luźnym filmie z prawdziwego życia, pierwszy tak, i odcinek, y, widzowie. Będę czasami wstawiał tam filmy z prawdziwego życia, ale nie zawsze, bo po prostu, tu sorry za muzykę, ale coś mi się łączy, o nieważne. Nie zawsze będę nagrywał z prawdziwego życia, będę z gier różnych. No i z prawdziwego życia też trochę, ale to tak, nie, nie wiem, czasami tylko. Widzowie, w dzisiejszym materiale tam pokażę w ogóle, tu mam włączone Bedwarsy, nie, nie wiem czy, o, widzicie. Tu niedługo będzie klawiatura, więc już będę mógł lepiej nagrywać z Minecrafta, bo będę mógł tak odwracać skina i tak dalej. Tu mam LEDa, ale to... To widzieliście. Widzowie, w dzisiejszym materiale wam tak powiem, jakby w takim luźnym filmie, co będę jakby nagrywał. Yy, no, jak bije tysiąc subów na przykład, nie? Um, a, i widzowie, oczywiście zapomniałem powiedzieć, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczki w górę, bo oczywiście chcę wbić tysiąc subskrypcji. Kto chce zobaczyć mój pokój? Mój pokój tak wygląda jak coś. Tak. Wiem, że światło przeszkadza, no ale dobra widzowie, ogólnie. Ee, no dobra, to ja usiąd usiądę gdzieś i powiem wam. Jednak widzowie, to wam powiem tak. Co będę nagrywał, jak biję tysiąc subów? No, to samo, co nagrywam Minecrafta, Robloxa, Bedwarsy, teraz zaczynam się niedługo, bo weszłem na taki serwer ogólnie, gdzie są Bedwarsy. No więc będą Bedwarsy, może będzie anarchia, nie wiem, widzowie, a, udaję, że gram w Minecrafta, że widać się, nie no dobra. Jej, moja czkawka jest dziwna, ale ok. No i co widzowie, ogólnie, czekajcie. No i widzowie tak, to będę nagrywał. Nie wiem, co mam w sumie zrobić, nikogo nie ma. Nie wiem ogólnie widzowie, co z literką A. Ech. Doda- był spokój, nie dostałem żadnej kartki od niej, więc może dała sobie już spokój. Dobra widzowie, ogólnie mówiąc o literce A, zobaczyłem, ej, co to jest za kartka? Ej widzowie, nie, właśnie powiedziałem, że jest spokój, ale czekaj, jak ona zostawiła tą kartkę? Czy ona była w moim pokoju?
Ale kie- Ej, ale kiedy? Tu nic nie ma napisane, jest tylko A. Nie no widzowie, naprawdę nie. Ona, ta A, bo ona nie jest literka A, ona jest A, mówmy na nią A. Ta A jest mega dziwna i ona nie daje spokoju cały czas, widzowie. Ona się uparła, czy, czy co ona to robi na złość? Ja nie wiem, widzowie. Ogólnie... A już był spokój. Jak widzieliście tam w poprzednim odcinku z Minecrafta, zniszczyła całą wio- wioskę i no i zadowolona, nie? I jeszcze mi, kurczę, wchodzi do pokoju i mi zostawia kartkę jakąś. Ale kiedy? A może jak byłem, byłem u rodziców? Ej, nie wiem, widzowie, w sumie nie wiem, ale no naprawdę, no. <sighs> Czy ona nie da mi w końcu, widzowie, spokoju? Cały czas coś zostawia, nie? Naprawdę. A chciałem nagrać luźny odcinek, lu luźny, powiedzieć wam, co będę nagrywał i tak dalej. I znowu zostawia li jakieś liści. Kiedyś, e, ostatnio zostawiła kartkę, cześć, to ja literka A. No i, a teraz jest, a teraz, a teraz dostawia jakąś A. Ja nie wiem, ale dobra, widzowie. Na razie się nie przejmujmy. Yy, luźny odcinek, tak, widzowie. No i ja chyba kończę ten odcinek, no bo nic więcej. Może pojawi się po tym filmie, jak go zmontuję, zrobię ten, yy, zrobię miniaturkę i wstawię. To może potem yy, pojawi się właśnie film z Bedwarsów, bo cały czas tu jestem na Bedwarsach, znaczy nie na Bedwarsach, ale jestem na spawnie, tu jest. No więc widzowie, subskrybujcie kanał, zostawiacie łapeczki w górę, bo zbieram oczywiście tysiąc subów. No i co? Widzimy się może jeszcze dzisiaj na filmie z Bedwarsów, a jak nie, to jutro. Trzymajcie się, niara!